Dzień dobry Państwu, ja jestem Piotr i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu BFG Racing. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w profesjonalny sposób, zaczerpnięty bezpośrednio z Mistrzostw Świata Endurance, sprawdza się, jak dobrać nową sprężynę na podstawie tego, co mamy aktualnie na pojeździe. Dzisiaj będzie zdecydowanie o rowerach, ale te wszystkie informacje są władne do praktycznie dowolnego pojazdu. Zapraszam na odcinek. Dzisiejszym pacjentem będzie rower Enduro Noli. Będziemy nad nim pracować. Zainstalowany aktualnie jest damper Öhlins TTX, wcześniej był Cane Creek. Została zostawiona sprężyna z Cane Creeka, dlatego że mają identyczne wymiary, więc można śmiało między Öhlinsem a Cane Creekiem je przerzucać. Oznaczenie sprężyny to 450. Klient zgłosił to, że nie do końca ona pasuje, że sag wydaje się zbyt, zbyt duży. Zobaczymy, jak to wygląda na 1 mm preloadu. Zobaczymy, ile preloadu trzeba dorzucić, żeby uzyskać prawidłowy sag. A później w specjalnym oprogramowaniu wrzucimy sobie te informacje i obliczymy to, jak bardzo trzeba zmienić twardość sprężyny, żeby z powrotem wrócić do preloadu 1 mm, ale mieć zdecydowanie twardszą sprężynę. Kierujemy się do roweru. To, co mamy na ekranie, to właśnie świeżo zbudowany Öhlins TTX M. W przypadku tego amortyzatora wcześniej, a raczej samej całej ramy, wcześniej był zainstalowany Cane Creek, w tym momencie mamy Öhlinsa już zestrojonego konkretnie pod tą ramę i jeźdźca, ale wykorzystaliśmy starą sprężynę, która siedziała w Cane Creeku. Pomiędzy Cane Creekiem a Öhlinsem jest dokładnie ta sama sprężyna, także śmiało przerzucajcie je sobie pomiędzy tymi damperami. Tutaj chcieliśmy przeoszczędzić i zainstalowaliśmy właśnie z poprzedniego dampera sprężynę. I teraz zaczyna się cała zabawa. Bo mając tą sprężynę, a w tym przypadku mamy do czynienia z sprężyną Cane Creeka 450, damperem 200 na 57, możemy na podstawie danych, jak już klient tutaj podejdzie i nam pomoże zmierzyć sag, wyliczyć, jaka dokładnie sprężyna jest potrzebna pod tego konkretnego jeźdźca oraz tą konkretną konstrukcję. Przede wszystkim dźwigamy odbojnik w górę. Teraz prosimy klienta, żeby zajął pozycję zjazdową na rowerze, najlepiej oczywiście z kaskiem, plecakiem i całym szpejem, który zabiera ze sobą w trasy. W tym konkretnym przypadku oszczędzę Wam siadania klienta na rower i tak dalej. Te pomiary zrobiliśmy wcześniej. Odbojnik nam przesunął się, przesunę, żeby było tłoczysko widać. OK. Odbojnik przesunął nam się o dokładnie 19 mm, gdy jeździec zasiadł na rowerze. To daje nam przy skoku 57 mm okolice 33% sagu, czyli jest minimalnie za miękka sprężyna i Według mnie dobrze byłoby celować w okolice 26-28%. Jeżeli chcielibyśmy na konkretne pomiary tłoczyska to przełożyć, to skoro 33% mamy na 19 mm, to 30% to 17 mm, 26% 15 i 23% 13. Czyli mamy tutaj 6 mm pomiędzy 23 a 33% sagu. Teraz, co robimy, żeby na tej konkretnej sprężynie uzyskać sag właśnie rzędu około 16 mm? To, co zrobiliśmy, to skręcamy sprężynę o 4 obroty. Ja tego nie będę w tej chwili robił, ale generalnie gwarantuję Wam, że dokładnie 4 obroty zostały zrobione. Powiedzmy, że to teraz wykonaliśmy. Klient ponownie zajmuje pozycję na rowerze. Wcześniej oczywiście odbojnik w górę. Klient wsiadł na rower, przyjął pozycję i odbojnik ponownie się przesunął. Okazało się, że po 4 dodatkowych obrotach, czyli o 5 obrotów mamy względem sprężyny luźnej ją ściśniętą, okazało się, że mamy dokładnie 15 mm widoczne na szafcie, czyli mamy dokładnie 26% sagu. Teraz na podstawie tych danych i zależnie od tego, czy klient jest powtarzalny, dlatego że wystarczy odrobinę swój tyłek przesunąć do przodu roweru bądź też do tyłu i ten sag z tyłu będzie się bardzo mocno zmieniać, więc trzeba to bardzo powtarzalnie oczywiście robić, więc lepiej taki pomiar wykonać 2-3 razy, żeby mieć pewność, że to jest na przykład 15, a nie 17 mm, bo to Wam oczywiście mocno zmieni cały pomiar. W każdym razie w tym przypadku powtarzalny pomiar mieliśmy wcześniej 19 mm, teraz mamy 15 przy łącznie 5 obrotach naprężenia. Co robimy teraz? Lecimy do komputera i pokażę Wam, jak na podstawie tych informacji wylicza się prawidłowo nową sprężynę. Mamy już sprężynę ściągniętą, w tym momencie ją instaluję na tak zwanym spring testerze. Robimy sobie 1 mm preloadu i testujemy. W tym momencie mamy odpalony program do porównywania sprężyn. Jest to specjalny soft służący właśnie do sprawdzania tego, jakie parametry miała sprężyna wcześniej i co potrzebujemy zrobić. I jak widzieliście na Spring Testerze mamy tutaj wartość 75,5 N. To są okolice 428 lbs na in. Wpisujemy sobie te dane. Zwróćcie uwagę, że damper miał 200 na 57, ale tutaj w programie mam 216 na 57. Tak naprawdę ta pierwsza wartość nie ma tutaj żadnego znaczenia. Ważny jest skok, także skok całkowity tutaj mamy zachowany i to nas interesuje. Przede wszystkim mamy tutaj preload 1 mm, czyli Pierwszy pomiar zakończył się tutaj dokładnie na 1500 Newtonów. Na dole mamy skok amortyzatora, a tutaj siłę, jaką trzeba przyłożyć, żeby ugiąć sprężynę o zadaną wartość. Jakbyśmy startowali z zerowym preloadem, tutaj byłoby 0. Jeżeli na przykład dorzucimy sobie 10 mm preloadu, w ten sposób to będzie wyglądało. Krzywa nam się dźwiga. Zwróćcie uwagę na to, że to jest jak funkcja x plus, y równa się x plus 1, czyli przesuwamy całą krzywą, ale nie zmieniamy jej kąta. Więc wróćmy sobie do wartości początkowych. I teraz to, co zrobiliśmy, to dodaliśmy 4 obroty preloadu. Czyli łącznie mamy 5 obrotów preloadu. Czyli zwróćcie uwagę na to, jak bardzo zwiększa się siła, która jest potrzebna przy pełnym wyproście do tego, żeby samą sprężynę ugiąć. Mamy tutaj 374 newtony. Tyle jest potrzebne, żeby w ogóle amortyzator ruszył się od pełnego wyprostu względem 74 newtonów, które były przy 1 mm preloadu. Dlatego właśnie zalecam ostro to, żeby stosować jak najmniejszy preload w przypadku rowerów. Więc jeżeli mieliśmy 1500 newtonów na sprężynie na jednym obrocie, to przy 5 obrotach mamy 15 mm ugięcia, czyli dokładnie tyle, ile nam wyszło na pomiarze fizycznym. Czyli ten setup daje nam 15 mm. Dobra, tylko jak teraz dobrać sprężynę, żeby było wszystko ok? Czyli wiemy, że targetem jest dla nas w sagu ten konkretny punkt z wartością 15 mm dla 1500 Newtonów. Co teraz robimy? Zmieniamy sobie parametry tutaj, tak żeby trafić przecięciem w dokładnie ten punkt 1500 Newtonów. I co robimy? Zmieniamy na jeden obrót preloadu, czyli tak jak jest cały Öhlins projektowany. Następnie załóżmy, wrzućmy sobie sprężynę 450, która fizycznie będzie zmieniona. No niestety nie. 502, zobaczmy, jak to będzie wyglądało, już jesteśmy bliżej. 525, zobaczmy, gdzie się przetnie. Nadal nie jest to do końca ten punkt, czyli 548. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. 548 to jest już przecięcie na 13,68 mm, czyli troszeczkę już jest za dużo. Czyli zobaczmy 540 newtonów. Co tutaj się będzie działo? Już mamy 14, 530 newtonów i 530 newtonów daje nam 16 mm ugięcia. Czyli prawidłowa sprężyna dla tego konkretnego zawodnika zmierzona w realu. Zakładam, zwróćcie uwagę, że ta sprężyna, którą mierzyliśmy, miała 450, ale fizycznie ma 428. Czyli jeżeli zamontować by tutaj sprężynę, która ma właśnie fizycznie 430 newtonów, to faktycznie trafimy w okolice 15 mm. Sekundkę, postaram się trafić. W okolice 15 mm i 1500 Newtonów. W ten sposób to wygląda, czyli mamy oryginalną sprężynę 428 skręconą o 5 obrotów lub 530 skręconą o jeden obrót i to nam daje dokładnie ten sam sag. I teraz co się będzie działo, jak taką sprężynę zmienimy? Zwróćcie uwagę na to, że nowa, twardsza sprężyna będzie bardziej miękka od zera do sagu, czyli od pełnego wyprostu, jak na przykład jedziecie po tarkach, na przykład w Koninkach, one słyną z tarek, będzie amortyzator lepiej wybierać wszystko, co jest poniżej sagu, czyli w momencie, gdy koło Wam opada względem tego, jak jest standardowo. Zaś jeżeli będziemy od sagu przesuwać się w głąb skoku, w tym przypadku macie już zdecydowanie twardszą sprężynę, czyli będzie zdecydowanie fajniejsze podparcie podczas jazdy i mniejsze ryzyko agresywnego dobijania takiego amortyzatora. W ten sposób robi się to na Dzikim Zachodzie. Tak robimy to na Mistrzostwach Świata, że właśnie porównujemy sobie preload, porównujemy sprężyny, dlatego też bardzo potrzebne jest to, żeby sprężyny fizycznie mierzyć, bo gdybyśmy, załóżmy, wpisali tutaj 450, czyli tak jak jest na naklejce, to te wartości diametralnie będą nam się różniły. Zaraz sobie tutaj przetestujmy od razu całość, czyli zróbmy o 5 i zobaczmy teraz, jeżeli na tych wartościach mieliśmy dokładnie 15 mm, to całość jednak nam się będzie przesuwać. Już nie jest to dokładnie 1500, a 1000, no bliżej 1600 newtonów, czyli 100 newtonów będzie różnicy. Więc tutaj, żeby być precyzyjnym i prawidłowo komuś dobrać sprężynę, należy w tym przypadku być bardzo precyzyjnym i dosłownie każdy milimetr, każde 10 lbs będzie miało potężne znaczenie. W ten sposób to wygląda. Przejdźmy sobie do podsumowania. Przejdźmy do podsumowania. Jak widzieliście, zmierzyliśmy przede wszystkim fizycznie, jak wygląda sprawa na rowerze. Mieliśmy teoretycznie oznaczenie 450, ale fizycznie wyszło nam 428. Zmierzyliśmy to, o ile nam się ugina sprężyna na 1 mm preloadu, o ile preloadu musimy dodać, żeby uzyskać prawidłowy sag. Tutaj targetem było około 15 mm. Następnie wrzuciliśmy sobie sprężynę z dampera na Spring Tester, zobaczyliśmy, ile wszystko ma w realu i porównaliśmy to w specjalnym symulatorze. W ten sposób to wygląda, także jeżeli ktokolwiek będzie potrzebował w tym momencie zmienić sprężynę, sprawdzić, jak to u niego wygląda, to właśnie za pomocą tego typu narzędzi można to zrobić i zrobić to bardzo precyzyjnie. To wszystko, co mam dla Was dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie.